Módlmy się, Ojcze nieskończenie dobry, Ty zesłałeś jednorodzonego Syna Twojego, aby nas zbawił. Niech będzie błogosławiony, poświęcony ten krzyż mocą Twoją i modlitwą Kościoła, Zbawicielu nasz. Przez mękę i śmierć Twoją krzyż stał się dla nas znakiem zbawienia. W tym znaku jest nasze zwycięstwo.
A do kogo ślady?
Twoim krzyżem, Panie, <clears throat> jesteśmy naznaczeni, a chcąc trwać przy Tobie, bierzemy codziennie swój krzyż i chcemy Cię naśladować.
To samo?
Twoimi krzyżami stojącymi pośród dróg uświęcona jest nasza ziemia. Krzyż Twój jest dla nas nadzieją zmartwychwstania i chwały. Niech Twój krzyż, Panie, będzie dla nas mocą przeciwko złu i wszelkim przeciwnościom. Niech będzie znakiem uświęcenia naszej pracy i naszych rodzin. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.